Głos Kerowana był łagodny, ale słowa nie były prośbą, raczej rozkazem. Spoglądając w jego bursztynowe, zaciemnione zmartwieniem oczy, wiedziałam, że nadeszła pora, by wyjawić przynajmniej jeden z moich sekretów. Westchnęłam. Zaczęłam śnić, gdy pojechałeś na wyprawę. W tym śnie przestawałam być sobą, stając się kimś o imieniu Sylwia. Kontynuowałam relację. Opowiedziałam o przesłaniach odtwarzających historię Sylwii i jej przyrodniego brata Malerona, adepta. W końcu dotarłam do momentu opowiadania, które miało swój początek dzisiaj, gdy zasnęłam na tym dziedzińcu z widokiem na okryte mgłą ruiny dawnego Carre Dogan. Przyniosłam tutaj nasze znaleziska, myśląc jedynie o rozpaleniu ogniska do gotowania. Wtedy, gdy stanęłam tam, w pobliżu kamiennej misy, z twarzą skierowaną w kierunku arkad, poczułam, jak mnie woła. Nigdy przedtem nasz kontakt nie był takim rozkazem. Nie był tak prawdziwy. Odstawiłam jedzenie i podeszłam do arkad. Odwróciłam głowę i spojrzałam w obramowaną błękitem kamienną pustkę. Stojąc tam wiedziałam, że Sylwia jest gdzieś na zewnątrz, że pragnie mi coś powiedzieć, ale nie może mnie dosięgnąć. Była między nami jakaś przeszkoda. Wtedy poczułam ciepło na mojej piersi i zobaczyłam, że amulet błyszczy, jak gdyby strzegł mnie przed cieniem. Kerowan potrząsnął głową, jak gdyby wiedząc, jakie będą moje następne słowa. Tak, przyznałam. Zdjęłam amulet i odrzuciłam od siebie. Jego pełen protest okrzyk Joyzan zabrzmiał jednocześnie z głosem Gureta Cera. Nie rozumiecie. Musiałam wiedzieć. Sylwia i jej los są dla mnie, dla nas ważne. Z jakiegoś powodu tak właśnie jest. Kerowan skinął głową, chcąc zaniechać tego tematu. Co zostało raz zrobione, już się nie zmieni. Co się wtedy stało? Byłam z powrotem w ciele Sylwii, patrzyłam jej oczyma. Wiedziałam, że właśnie przed chwilą oskarżyła Malerona o pozostawanie w cieniu. Próbował zaprzeczyć, że wziął ścieżkę z lewej strony. Myślę, że tak naprawdę nie wiedział nawet, ile kroków już na niej postawił. Ale Sylwia zbuntowała się przeciwko niemu. Powiedziała, że to on parał się czarami i zatrzymał czas, a w ten sposób przyniósł zniszczenie ukochanej przez nią dolinie. Spojrzałam w oczy Kerowanowi. Tej dolinie, mój panie, dokładnie tej samej. Co zrobił Maleron? Zaprzeczył, oskarżył siostrę, że to ona współdziałała z cieniem, a kiedy nie chciała zmienić zdania, nie chciała odwołać swoich słów, popadł w jeszcze większy gniew. W końcu Sylwia wyzwała go, aby udowodnił swoją niewinność. Złapała go za rękę i wyprowadziła z komnaty. Wyszli tajemnym przejściem, dawno wyciosaną w kamieniu, prowadzącą na północy niziny drogą, w dół po przeciwległym stoku szczytu, bliźniaczego do tego, na którym jesteśmy. Wzięłam głęboki oddech, czując suchość w gardle. Guret podał mi czarę krystalicznego płynu z fontanny. Zarówno on, jak i mój pan czekali w milczeniu, podczas gdy ja zaspokajałam pragnienie.
Dzięki ci, Gurecie. To może ironicznie, ale takie właśnie było wyzwanie Sylwii. Wylałam z czary kilka pozostałych w niej kropel, także rozlały się po posadzce. Woda. Bieżąca woda. Większość tych, którzy są w cieniu, nie może jej przebyć. Sylwia zaprowadziła Malerona nad maleńki strumień, przeskoczyła przez niego i wezwała, by zrobił to samo. Spróbował. Ale w chwili, gdy próbował go przeskoczyć, coś go odepchnęło, poczuł się chory. Kiedy zrozumiał, co udało się udowodnić jego siostrze, że wygrała wyzwanie, jego wściekłość była niezmierna. Wypowiedział słowa, słowa, których Arwon dawno, dawno nie słyszał na jego szczęście. Te słowa otworzyły bramę, przez którą wjechali jeźdźcy na koniach i psy, jakich nigdy przedtem nie widziano na tym świecie. Maleron wsiadł na rumaka, który musiał chyba powstać w jakimś innym piekielnym świecie i wydał rozkaz, aby spuścić psy. Sylwia przeraziła się. Strumień nie mógł jej powstrzymać nieskończenie długo. Wcześniej czy później znajdzie się dla nich przeprawa. Zaczęła uciekać, a ta okropna obława pędziła za nią. Moje oczy napełniły się łzami. O, kierowanie, to było tak bardzo dawno temu, a ona biegnie do tej pory. W jego oczach zobaczyłam przerażenie takim losem. W jaki sposób mogło to się zdarzyć? To dzieło Sylwii. Gdy zaczęła uciekać, wezwała na pomoc Niwę, błagała siły rzeczy tak, jak mają być, aby nie pozwoliły Maleronowi kiedykolwiek ją dopędzić. Te siły ją wysłuchały. Sylwia, Maleron, całe polowanie, zdobycz, ogary i myśliwi, wszyscy zostali zmienieni, przeniesieni poza ramy znanego nam czasu. Sylwia nie mogła zostać ujęta, ale nie mogła się także wyzwolić. Tak więc co nocy, o tej samej godzinie, ta okropna pogoń pędzi w górę po starej drodze do ruin Carre Dogan. Nie należą do żadnego świata. Są raczej złapani w nieskończenie istnienie gdzieś pomiędzy nimi. Ale nawet w tym wymiarze ich obecność jest śmiertelnym niebezpieczeństwem. Racja, odezwał się Guret z westchnieniem. Każdy, kto stanie na ich drodze, zostanie wciągnięty i zniszczony, tak jak Jerwin. Skinęła twierdząco głową. Więc taka jest prawdziwa natura tego, co przemierza szczyty, powiedział Kerowan. Biedna Sylwia, taka pułapka przewyższa wszystkie okropności, jakie do tej pory spotkałem. Moje dłonie splatały się i rozplatały na, który, na, na rzemieniu, na którym był zawieszony amulet Gunory. Zostało mi to pokazane celowo, powiedziałam. Musi być jakiś sposób, aby ją wyzwolić. W jaki sposób, jeżeli nawet chwilowy kontakt natychmiast zabija? Zapytał mój pan. Takie zaklęcia znajdują się daleko poza zasięgiem naszej wiedzy, Joyzan. Aby pomóc, należałoby mieć moc i umiejętność adepta. Westchnęłam, czując ogarniające mnie zmęczenie. Nie miałam dla niego odpowiedzi. Chciałam wstać, ale w tym momencie zarówno Kerowan, jak i Guret powstrzymali mnie. Odpocznij, Cera, powiedział chłopiec. Nasze kucharskie umiejętności nie dorównują twoim, ale są wystarczające.
Tak więc odpoczywałam, przypatrując się ich krzątaninie, jak kroili korzonki, warzywa, oprawiali, przygotowali zwierzęta, budowali proste, ale sprawnie działający rożen i wreszcie rozniecali ogień w kamiennej misie, którą wcześniej odkryliśmy. Podane przez nich jedzenie wzmocniło mnie, uzupełniło straconą energię. Wszyscy jedliśmy w milczeniu, a po napełnieniu żołądków przez chwilę odpoczywaliśmy, siedząc i patrząc na narastającą ciemność. W końcu Guret wstał. Ja dzisiaj nakarmię konie, milordzie, powiedział, podnosząc zmniejszający się co dzień worek z paszą. To jeszcze jedna rzecz, o którą musimy dbać, zauważył Kerowan. Jeżeli chcemy utrzymać wierzchowce w dobrej formie, ile razy możemy je jeszcze nakarmić? Jeżeli będziemy powoli zmniejszali porcje, może trzy, cztery razy, odpowiedział młody mężczyzna. Gdy odchodził, jego kroki odbiły się cichym stukiem na kamiennej posadzce. Kerowan wskazał na wschodnie arkady. Czy nadal czujesz tą drugą? Tak, odpowiedziałam prawdomównie, ale kiedy mam przy sobie amulet, może mnie dosięgnąć tylko wtedy, gdy śpię albo gdy odsunę wszelkie bariery. Będę dzisiaj siedział i czuwał, żebyś znowu nie zaczęła śnić, powiedział z grymasem. Nawet jeżeli mówisz, że Sylwia nie należy do cienia, nie wolno dopuścić do kolejnego spotkania. Zawahałam się, usiłując zrozumieć wszystko, czego dowiedziałam się podczas popołudniowego kontaktu. Powiedziała mi wszystko, co winna wiedzieć, powiedziałam w końcu. Zagadką jest tylko dlaczego, ale... Cera! Z korytarza odbił się echem krzyk, a chwilę później usłyszeliśmy odgłos biegnących stóp. Lordzie Kerowanie! Wstaliśmy w chwili, gdy na dziedziniec wypadł Guret. Biegł tak szybko, że prawie znalazł się w fontannie. Wielki hol, mówił dysząc. Tam coś jest, coś... Próbował uspokoić oddech. Coś, czego nie widać, ani nie słychać, ani nie czuć, ale mimo wszystko to tam jest. Przysięgam na świętą końską skórę. Mój pan skierował się w stronę wejścia. W chwili, gdy ruszyliśmy za nim, doleciały do nas jego ciche słowa. Teraz ja czuję to poszukiwanie, otwarcie. Gdy przechodziłem obok tronu, było tam, po prostu tam, powiedział szybko Guret. Wydawało mi się, że coś widzę. Przyspieszyłam kroku i prawie biegnąc zrównałam się z Kerowanem. Poszukiwanie? Nidu? Nie. Jego słowa brzmiały pewnie. Nie wiem, co to jest, ale nie ma tutaj żadnego takiego wypaczenia, jakie widziałam przy niej. Zmarszczył brwi, jego kopyta zastutkały jeszcze szybciej o kamienną posadzkę. Ale Guret ma rację, tam coś jest. Co? Coś znanego. Nie mogę sobie przypomnieć. Przerwał, gdy weszliśmy do wielkiego halu, gdzie na kolistym podium stał dziwnie uformowany tron. Gdy tylko weszłam do komnaty, od razu także poczułam zaburzenie. Zaczęliśmy ostrożnie iść w kierunku tronu, a z każdym krokiem zaburzenie stawało się silniejsze. Była tutaj żywa dawna moc, której siła rosła. Wydawała się ona tworzyć przed naszymi oczyma mgłę, gdy Kerowan wraz ze mną, Guret chyba mądrze wybrał bezpieczną arkadę wejściową, podszedł do środka. Pociągnęłam nosem, czując w powietrzu ostry zapach, którego nie mogłam zidentyfikować.
Kerowan zatrzymał się przy rampie prowadzącej na podium, a potem z kamienną twarzą postawił pierwszy krok. Kerowan! Chciałam go uchwycić za ramię. Nie, powiedział. Jego głos zabrzmiał głucho i słychać w nim był jeszcze inny obcy ton. Muszę to zrobić. Poczułam opór, z jakim spotkało się moje ciało przy próbie pójścia za nim i odwróciłam się zwyciężona. Żadne z moich zaklęć nie złamałoby tych barier. Mój pan musiał więc stawić czoło sam. Po osiągnięciu masywnego bloku kłanstali, z którego zostało wyrzeźbione siedzisko, zawahał się przez chwilę, a potem jednym miękkim ruchem usiadł. Jego kopyta nie dosięgały ziemi i musiał poruszyć się, aby znaleźć wygodne miejsce. Najprawdopodobniej pierwotnym właścicielem tronu nie była ludzka istota. Jak gdyby jego obecność na tronie była sygnałem, mgła przed moimi oczyma zaczęła przyjmować widzialne kształty. Zaczęła wirować po środku. W posadzce rozbłysnęły dwa oddzielne błękitne kamienie, pomiędzy nimi pojawiło się wznoszące się w górę i drżące w powietrzu lazurowe światło. Moc tkwiła między kamieniami, była niczym rozpięta między filarami nić pajęcza. Zabłysła i stała się widzialna w chwili, gdy zacząłem się wycofywać, obawiając się nagle o dziecko. Rozwijające się w tej komnacie siły były ogromne. Nie chciałam zostać schwytana w ewentualny potworny podmuch. W pajęczej sieci mocy rozwinęły się fiołkowe linie. Połączyły się i rozciągnęły ku górze, tworząc żywe stworzenie, gryfa. Telfer, pomyślałam. W moim umyśle pojawił się obraz istoty, która chroniła mnie podczas bitwy z Galkurem. Telfer? Zawołałam, wyciągając rękę do pojawiającego się kształtu. Odwrócił w moim kierunku oczy w kolorze łagodnych płomieni i otworzył dziób, jak gdyby miał przemówić. Joyson! Przez moją koncentrację przedarła się ostrzegawcza myśl Kerowana. Nie dotykaj tego. To, co widzisz, jest tylko obrazem otwierającego bramę. Odwróciłam się i zobaczyłam, że podnosi dłoń. Palcami nakreślił znak, którego nie rozpoznałam, a potem szybko naszkicował symbol uskrzydlonej kuli, która wydawała się symbolem mocy Landisla. Jego usta ułożyły się w całkowicie obcy kształt i wypowiedział jedno słowo. Słowo, którego nie usłyszałam, ale odczułam wewnętrznie niczym odległy ból. Postać gryfa zafalowała w samym środku, a potem rozdarła się w oślepiającym fiołkowym blasku. Podniosłam rękę, aby zasłonić oczy, gdy nagle obok mnie znalazł się Kerowan. Uniósł dłoń jak do pozdrowienia. Chodź, powiedział, stosując dawne słowo ze starego języka. Wyciągnął rękę do światła. Nagle nastąpiło głośne uderzenie o tak wysokiej częstotliwości, że stało się ostrym bólem. Otoczyła nas fala jasności tak gwałtowna, jak porywająca maleńką gałązkę fale powodzi. Zrobiłam krok do tyłu, potknęłam się o brzeg podium i niespodziewanie usiadłam. Oczy mi łzawiły, a nos napełnił się zapachem, jaki czasem powstaje po zapaleniu zapałki. Wstałam tylko po to, żeby na kamieniach przed sobą zobaczyć dwie leżące sylwetki. Guret, Kerowan? Usłyszałam odgłos biegnących stóp, a potem poczułam na ramionach czyjeś pomocne dłonie. Cera, co się stało? Kto to jest?
Zachwiałam się, patrząc niepewnie na zmartwioną twarz młodzieńca. Jeżeli przede mną stał Guret, to kto leżał obok mego pana? Serce omal nie wyskoczyło mi z piersi, gdy podchodziłam z Guretem do leżących. Kerowan? Mój pan siedział, trzymając się za głowę, był zamroczony. Mężczyzna za nim jęknął i przekręcił się. Jego pancerz i miecz zgrzytnęły o kamienną podłogę. Miał na sobie hełm, a jego rynsztunek mógł być wykuty w tym samym ogniu, co mój miecz lub pancerz, tak samo jak Kerowana. Człowiek z rodu krainy Doli? Tutaj, w krainie Arwon? Przeniesiony do Kargarudyn za pomocą jakiejś czarodziejskiej bramy, podobnej do tej, przez którą sami przeszliśmy? Napływało coraz więcej pytań, ale na razie widać było, że mężczyzna nie jest w stanie nic powiedzieć. Podeszłam do niego i dotknęłam jego szyi. Wojenny hełm częściowo zasłaniał twarz, ale moje palce odnalazły puls gościa. Był bardzo mocny. Kto to jest? Zapytałam, gdy podszedł do nas nadal zamroczony Kerowan. Nie wiem, odpowiedział mój pan. Została przeze mnie obudzona dawna moc. Wiedziałam, co muszę zrobić, aby pomóc osobie, która była uwięziona wewnątrz bramy, ale kim może być nasz gość? Wzruszył ramionami. Pomóż mi z jego hełmem, powiedziałam. Guret, przynieś trochę wody i ręcznik. Ostrożnie zdjęliśmy hełm. Wyjrzała spod niego twarz prawdziwego człowieka krainy dolin, włosy o ton lub dwa jaśniejsze od moich, opalona skóra włóczęgi, szlachetne, nawet przystojne rysy. Mężczyzna był o kilka lat starszy od mego pana. Złapałam raptownie oddech, gdyż nagle rysy ułożyły się w znajomą mi twarz. Znałam tego człowieka. Jerwon! Wykrztusiłam, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Jak? Co? Trzy lata temu, gdy po raz pierwszy pojechałam za moim panem na ziemię spustoszone, zanim jeszcze trafiliśmy do krainy Arwonu, spotkałam tego mężczyznę. Wówczas towarzyszył on kobiecie należącej do starej rasy, Elis. Nasza trójka przez wiele dni podróżowała przez odłogi w poszukiwaniu Kerowana. W swej dobroci bowiem Jerwon i jego pani postanowili mi pomóc. Bez nich nigdy nie przeżyłabym owej niebezpiecznej podróży, która zakończyła się tak gwałtownie w momencie, gdy zostałam wciągnięta w wykopaną przez Tasów pułapkę. Było to odrażające istoty żyjące w ciemnościach. Ostatnim widokiem, jaki zapamiętałam, gdy zapadła się pode mną ziemia, była pełna udręczenia twarz tego mężczyzny, który bezskutecznie starał się mnie uratować. A teraz był on tutaj, w Arwonie. Jerwon? Zobaczyłam, jak Kerowan marszczy brwi, chcąc usilnie coś sobie przypomnieć. Potem otworzył szeroko oczy. To niemożliwe. Gdzie jest Elis? Po uwięzieniu mnie przez Tasów, Jerwon i Elis pomagali memu panu w jego późniejszych poszukiwaniach mojej osoby. Kerowan powiedział mi, że w pewnym momencie ich wspólnej podróży jego towarzysze zostali przestrzeżeni przez moc przed dalszą wędrówką. Elis była bowiem czarownicą mającą znaczną siłę. Powiedziała wtedy, że nie jest to dla nich odpowiednia pora na podróżowanie drogą prowadzącą do Arwonu.
Ze smutkiem musiał się z nim pożegnać i pojechać dalej sam. Kerowan opowiedział mi także o pełnym tęsknoty życzeniu Elis, że być może kiedyś i dla nich otworzy się droga do tej krainy. Ostrożnie położyłam głowę Jerwona na moim kolanie, zmoczyłam brzeg przyniesionego przez Guretę ręcznika i wytarłam jego twarz. Zaczął przychodzić do przytomności, a kiedy dałam mu się napić, otworzył oczy, mrużąc je przed światłem. Jesteś bezpieczny, Jerwonie, powiedziałam cicho. Czy pamiętasz mnie? Jestem Joyzan. Joyzan otworzył oczy i zobaczyłam, jak zaczął sobie przypominać. Jerwonie, gdzie jest Elis? Mój pan pochylił się nad mężczyzną tak, aby ten mógł widzieć. Jestem Kerowan, pamiętasz? Kerowan? Tutaj? Z niedowierzaniem rozejrzał się po okolicy komnacie. Gdzie? Jesteś w miejscu należącym do ludzi starej rasy, powiedział mój pan. Przeszedłeś przez bardzo starą bramę. Nie pamiętasz? Gdzie jest Lady Alice? Alice. Po raz pierwszy rozejrzał się na wszystkie strony, a potem gwałtownie usiadł, chociaż starałam się go powstrzymać. Nie ma jej tutaj? Obudziło się w nim przerażenie. Musi być! Alice! Wielki hol echem odbił jego krzyki. Musieliśmy go trzymać we trójkę, inaczej wyrwałby się nam i pobiegł przez Kargarudyn. W tej sytuacji mógł niebezpiecznie spaść przez jedną z otwartych na zewnątrz arkad. Jerwonie, złapałam go za ramiona. Jerwonie, słuchaj, jeżeli chcesz odnaleźć Alice, musisz mnie wysłuchać. W jego oczach widać było wściekłość i przez chwilę obawiałam się, że wpadnie w szał. Tak wielki ból w nim odczytałam. Nagle osunął się na podłogę. Alice nie przeszła z tobą przez bramę, powiedziałam tak wyraźnie, jak tylko umiałam. Skąd przyszliście? Może Alice została i musisz po nią wrócić. Odłogi, powiedział ponuro Jerwon. Byliśmy na ziemiach spustoszonych, w miejscu, którego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Znaleźliśmy drogę. To była dziwna droga. Moja pani powiedziała, że były na niej wizje, obrazy tych, którzy dawno temu odeszli z Hajhalak. Usłyszałam, jak Kerowan gwałtownie wciągnął oddech. Po obu stronach drogi były ogromne, wyrzeźbione w kamieniu twarze, a potem coś, co Elis nazwała wielką gwiazdą. Ta droga, wykrzyknął pan, ta sama, na której wraz z Rivalem znalazłem kryształowego gryfa. Co się wam tam przytrafiło? Doszliśmy do samego końca, gdzie droga była zastawiona litą skałą. Elis powiedziała, że nie był to prawdziwy koniec, a raczej początek dla osoby mającej moc i umiejącej wezwać ją i otworzyć bramę. Czy próbowała przejść przez bramę? Zapytałam. Tak, odpowiedział powoli. Wydaje mi się, że otworzyła się dla nas obojga. Staliśmy obok siebie przed tą skałą, a potem... Potrząsnął głową. Już nie. Byliśmy pomiędzy miejscami, tam, gdzie nie ma się ciała, tylko nasze dusze mają jakieś znaczenie. Widziałem, tylko moje oczy nie potrafiły zrozumieć. Ale Alice była ze mną, wiem, że była. To była jedyna rzecz, jaką mogłem nadal czuć, uścisk jej dłoni. Co się stało? Czas był jakiś dziwny. Jerwon szukał słów, które oddałyby to, co czuł.
Rozciągał się w nieskończoność, a jednak nie upływał. Byliśmy ciągnięci w kierunku fiołkowego światła i zobaczyłem, że przybiera ono kształt istoty. Takiej z legendy, o skrzydłach i dziobie orła, o nogach oraz uszach lwa. To był gryf. To była brama, powiedział Kerowan. Czy Elis nadal była z tobą? Była. Ale nagle coś przesunęło się pomiędzy nami i poczułem, jak jej ręka została wyrwana z mojej. Jakie było to coś? Zapytałam ze ściśniętym gardłem. Jeżeli Elis znajdowała się gdzieś pomiędzy bramą i jej portalem, w jaki sposób moglibyśmy ją odnaleźć? To było... Zmarszczył czoło, jak gdyby szok spowodował luki w jego pamięci. Należało do cienia. Zdecydował się z przerażeniem w oczach. Nie widziałem tego, ale wydawało z siebie brzęczenia, jego smród. Potrząsnął głową. Wydzielało z siebie żółtawe światło, w dotyku było obrzydliwe. O nie, wyszeptałam, czując, jak serce w mojej piersi staje się ciężkie, niby kotwicz, kotwiczny kamień. Kerowan skinął na mnie ponuro. Też się tego obawiam, moja pani. Czy możesz się czegoś dowiedzieć od Sylwii? Zawahałam się, przypominając sobie ów sen, z którego prawie się nie obudziłam. A potem skinęłam głową. Byłam winna Elis dług wdzięczności, którego nigdy nie spłaciłam, a ludzie z krainy dolin są nauczeni, aby zawsze odpłacać, podobnie jak jogowie. Spróbuję, powiedziałam, ale tym razem musisz być ze mną w kontakcie myślowym, Kerowanie, tak abyś mógł mi pomóc, jeżeli zagłębię się zbyt daleko. Skinął głową. Zgoda. Jerwon patrzył niespokojnie, za nim stał również niespokojny Guret. Usiadłam na podium, a za mną usiadł Kerowan, tak aby mogła się o niego oprzeć. Objął mnie i podtrzymał. Starałam się nie pokazać po sobie strachu ani niepokoju. Ostrożnie zdjęłam amulet bursztynowej pani. Guret wziął go ode mnie. W momencie, gdy wypuściłam go z palców, poczułam, jak Sylwia stara się ze mną skontaktować. Wiedziałam, że znowu pragnie mi coś przekazać. Zamknęłam oczy i poddałam się woli tej drugiej. Tym razem odczuwałam obecność Kerowana, był niczym podtrzymująca zmęczone ramiona dłoń. Przez długą chwilę było ciemno. Przenikała mnie inność, porwał mnie wir, zabierając z tego miejsca i czasu do... Gdzie? To nie miejsce. Nie przypominało niczego, cokolwiek widziałam w swoim i jej życiu. Ponownie byłam w Sylwii, ale tym razem nie przeżywałam przeszłych chwil. Zamiast tego odczuwałam przerażenie. Dowiedziałam się, co oznacza być złapanym poza więzami samego czasu, gdzie nie istniał fizyczny świat. Biegłam, ale nie miałam stóp ani nóg, a moje otoczenie nie zmieniało się nawet przez chwilę. Moje ciało biegło w mojej świadomości, czułam płynącą szybko krew, oddech, którego każde wciągnięcie paliło w piersiach żywym ogniem. Ale nie miałam krwi ani płuc, z którymi mogłabym złapać oddech. Starając się uspokoić, wejrzałam na te wykluczające się nawzajem informacje napływające z ciała, które nie istniało. A przez ten cały czas uciekałam, klucząc przed tym upiornym polowaniem. Tyle, że nie miałam przecież nóg. Za mną była ogromna fala mocy, bezgranicznej, nieokiełzanej nienawiści, która błyskała żółtawo, oświetlając to dziwne niemiejsce cuchnącym, chorym blaskiem.
Owa fala była tutaj pomiędzy światami i czasami manifestacją ogromnego gniewu Malerona. Wiedziałam jednak, czy też powiedziała mi o tym Sylwia, a było to w tym momencie tożsame, że w polowaniu nastąpiła zmiana. Razem z nami została teraz zamknięta tutaj moc. Jej obecność była niczym czyste światło błyszczące wśród wilgotnych, bagiennych mgieł. Wiedziałam, że owym światłem była Elis. Znalazła się w pułapce. Czym mogłam ją, czy mogłam ją uwolnić? Zabrać ze sobą? W chwili, gdy w moim umyśle pojawiło się to pytanie, ze strony Sylwii nadbiegła świeża fala wiedzy. Odczytując ją, prawie zagubiłam się z przerażenia. Czar utrzymujący to okropne polowanie pomiędzy światami i czasami wraz z upływem wieków stawał, stawał się słabszy. Moc jego podstawowych zaklęć zaczęła się przesiewać. Podobnie jak z kawałka lnu można wysnuć fragmenty nici, ale nawet najsilniejsza nić może zostać zerwana. Gdy przyjrzałam się moim nieistniejącym, nieistniejącymi oczyma więzom owego zaklęcia, materia rozdarła się i odpłynęła. Zobaczyłam mglistą błyskawicę mocy wysłaną ze świata, w którym nadal znajdowało się moje ciało. Przez chwilę widoczna była wąska, ostra twarz, o rysach jak wrzeźbiona czaszka z długimi, powiewającymi na wietrze ciemnymi włosami. Nidu. Gdy patrzyłam na szamankę, do moich uszu dobiegł głos bębna. Zobaczyłam krew i posmarowaną tłuszczem skałę, na której złożyła wzmacniającą ją czarę, czar ofiarę, czar, który miał zerwać niewolnicze więzy tego, co przemierzało szczyty i wypuścić zniszczenie na nic nie podejrzewającą krainę. Nigdy nie udało się jej dokonać tej magicznej sztuczki, gdyby w jakiś sposób nie wykorzystała Elis jako elementu nakierowującego. Moc mądrej kobiety posłużyła szamance w owym zabójczym wyzwoleniu jako punkt koncentracji. Poczułam moc, która była wściekłością Malerona. Widziałam, jak staje się siłą tak śmiercionośną i szkodliwą, jakiej nigdy wcześniej nie widziałam. Wystraszyłam się i zapragnęłam jak najszybciej wydostać się z jej bezpośredniej bliskości. Kerowan, krzyknęłam częścią mego umysłu, stosując jego imię jak własny punkt koncentracji. Kerowanie, dosięgnij mnie! Czułam się, jak gdybym znajdowała się w płonącym ogniu lub szalejącej powodzi. Szamotałam się bezsilnie do chwili, gdy znalazłam się w zasięgu dającej mi poczucie bezpieczeństwa mocy Kerowana. Wówczas tamta wroga moc zwróciła się w moim kierunku, pojmała mnie i zaczęła rozdzierać moje ciało. Kerowan, obok owych niematerialnych, ale mimo to prawdziwych więzów przepłynęła do mnie moc. Mogłam się wydostać, uwolnić. W wirującym pośpiechu, który pozostawił mnie bezsilną, znalazłam się z powrotem w wielkim halo Kargarudyn. Mój pan trzymał mnie mocno w ramionach, za jedną rękę trzymał mnie Guryt, a za drugą Jerwon. Ulga była tak wielka, że prawie głośno się rozpłakałam. Mogłam znowu oddychać, czułam zapach czystego powietrza, czułam, jak w moim ciepłym, żywym ciele krąży krew. Joyson. Kerowan przytulił policzek do mych włosów i trzymał tak mocno, jak gdybym naprawdę została właśnie wyratowana z fizycznej śmierci. Co się stało?
Byłam tak zmęczona, że ledwie zdołałam szeptać. Udało mi się jednak wysłać Gureta po mój worek z ziołami. Był w nim schowany kordiał, destylowana mieszanina z płatków goździka i smoczej krwi. Dwie krople rozpuszczone w czarce wody mogły mi pozwolić na odzyskanie sił, przynajmniej na jakiś czas, i nie powinny zaszkodzić dziecku. Chłopiec przygotowywał napój tak, jak mu przykazałam, a potem Kerowan przytrzymał czarę, podczas gdy ja powoli piłam. Stopniowo uspokajałam się, minęło drżenie rąk i w końcu mogłam samodzielnie usiąść. Mogłam też jasno myśleć. Spojrzałam na mego pana i Jerwona i zaczęłam zbierać odwagę, by przekazać im tak złe wiadomości. Byłam zbyt zmęczona, by szukać jak najbardziej łagodnych słów, w związku z czym zaczęłam wszystko wyjaśniać w najprostszy sposób. Byłam wewnątrz ciała Sylwii, wewnątrz tego polowania. Była tam jeszcze jedna moc światła, zamknięta w pułapce czaru, rozpoznałam w niej Elis. Nidu wykorzystała cząstkę mocy Elis i zastosowała ją jako punkt koncentracji przy złamaniu czaru. Próba się powiodła. Spojrzałam na Kerowana, starając się kontrolować gwałtowne drżenie mojego ciała. Ona jest szalona, mój panie. Nienawiść, jaką do nas dzisiaj poczuła, zniszczyła wszelkie istniejące jeszcze resztki rozsądku. Nie mogąc pokonać chroniących dolinę sił, całkowicie zwróciła się do mocy cienia, aby zgotować nam najgorsze przeznaczenie, jakie tylko mogła wyzwolić. Dzisiaj, gdy polowanie skieruje się w górę po zboczu, u celu w ruinach Karre Dogan bębnieniem zniszczy utrzymujące je poza czasem więzy. Stanie się więc wolne, aby kontynuować swój tok jako niebezpieczeństwo z krwi i kości, a nie nierealny fantom. Dzisiaj to wszystko stanie się prawdziwe. Wszystko, co znajdzie się na jego drodze, zostanie zniszczone. Tak wielka jest siła, którą bezmyślnie wyzwoliła szamanka. Kerowan spojrzał pustym wzrokiem na ściany wielkiego holu i mimo że wyraz jego twarzy nie uległ żadnej zmianie, wiedziałam, co czuł do tego miejsca. Miejsca, które uznało go za swego pana, gdzie w końcu poczuł się jak u siebie w domu. A my i Kargarudyn znajdziemy się bezpośrednio na drodze z tamtego szczytu, powiedział. To wszystko przewali się przez to miejsce, potem przez dolinę w kierunku Anakue, a w końcu dotrze do pastwisk Jogów. Będzie mogło być tam, gdzie będzie chciało, lub tam, gdzie zechce Maleron. Zgodziłam się szybko. I to wszystko jest dziełem Nidu? Zapytał Guret. Tak, powiedział Kerowan, ale nie wierzę, by miała ona nawet powierzchowną świadomość tego, co tak bezmyślnie wyzwoliła. Tak samo nie jest w stanie kontrolować mocy ciemności, jak nie potrafiłaby zatrzymać powodzi gołymi rękami. Kto to jest Nidu? Spytał Jerwon. I w jaki sposób ty, Kerowanie, i twoja pani znaleźliście się tutaj?
Podczas gdy mój pan szybko opowiedział najważniejsze zdarzenia z naszych wędrówek, wstałam cicho i zaczęłam zbierać zioła, świece, inne materiały, które mogą się okazać potrzebne przy współzawodniczących czarach. Drżącymi rękoma ułożyłam wszystko w moim woreczku z lekami. Nie chciałam nawet myśleć o chwili, gdy mogłabym stanąć do walki z czarnoksiężskimi siłami Nidu, nie wspominając już o rozbudzonym gniewie jednego z prawdziwych adeptów, wyzwolonego teraz po tylu wiekach niewoli. Co robisz, Cera? Zapytał Guret, podchodząc do mnie. Zbieram rzeczy, powiedziałam, szukając mojej różdżki i układając ją na samym wierzchu zawartości worka. Ależ Cera, Guret był blady, nie możesz nawet próbować przeciwstawiać się takiemu przeciwnikowi. Przy moim boku szybko pojawił się Kerwan. Nie było między nami wymiany myśli, ale zwyczajna znajomość niebezpieczeństwa, jaką zdobyliśmy podczas wspólnych podróży. Moja pani jest odważna za dwoje, ale nie będzie walczyła sama. Karga Ruden jest moim domem, naszym domem i nie utracę go teraz po odnalezieniu i tych wszystkich latach wędrowania w strachu. Musimy zatrzymać tę rzecz. Spojrzał na mnie z przejęciem. I zatrzymamy.